Szymon, dawaj, bo chyba jest. Chyba to jest to, czego szukaliśmy.
Dokładnie, Krzysiu, znaleźliśmy. Znaleźliśmy, słuchajcie, pozostałości po pomniku z czasów pierwszej wojny światowej, a pomnik upamiętnia walki niemieckich żołnierzy nad Drwęcą w październiku tysiąc dziewięćset czternastego roku.
To prawda, że to jedyna pozostałość z czasów pierwszej wojny światowej w powiecie golubsko-dobrzyńskim.
Tak, jest to, Krzysiu, jedyne, przynajmniej na razie, co odkryliśmy, jedyne miejsce, jedyny pomnik, tablica, która dotyczy wydarzeń z czasów pierwszej wojny światowej w naszym regionie, w naszym powiecie. Kiedyś takich tablic było o wiele więcej, dzisiaj zachowała się tylko jedna i właśnie o wydarzeniach z tego miejsca będziemy opowiadać w najnowszym materiale z cyklu Urywki Historii. Już zachęcamy do obejrzenia kolejnego odcinka. Krzysiu, lecimy dalej.
To co, Szymonie, chyba to będzie fajny, ciekawy odcinek yy, i tym bardziej, że u nas tak blisko taka pozostałość jednak jest.
Tak, to jest naprawdę perełka, więc będzie o czym yy, oglądać.
Lecimy kręcić.